Dzień dobry, Ogrody Montessori, edukacja w domu. A dziś to właściwie w ogrodzie. Dzisiaj będziemy sadzić do doniczki te piękne bratki. Do tego potrzebujemy rękawice, łopatkę, doniczkę, kwiatki, oczywiście ziemię, którą mam tutaj w taczce i na koniec wodę w konewce. Zaczynamy od ubrania rękawiczek, żeby zbytnio sobie nie pobrudzić rączek. Mogą to być takie jak ja mam, albo materiałowe, takie typowo ogrodowe. I zaczynamy od wsypania ziemi do donicy. To jest taka specjalna ziemia do kwiatków, która ma wiele wartości odżywczych dla nich i kwiatki będą w niej bardzo ładnie rosły. Nasypujemy tak do połowy doniczki i teraz bierzemy kwiatek. Ostrożnie, żeby nie powyrywać mu płatków. Robimy dołek w doniczce i wkładamy kolejny w takiej odległości pięciu centymetrów i ostatni. Tak. I teraz jeszcze raz dosypiemy ziemi, żeby kwiatuszki miały wszystkie te odstępy wypełnione, żeby mogły z tej ziemi korzystać. Właśnie mamy do tego celu ubrane rękawice, żeby zbytnio przy tym się nie ubrudzić. Tak mniej więcej to wygląda. Wyczyścimy ładnie jeszcze doniczkę. I na końcu oczywiście musimy te kwiatki podlać, bo bez wody szybko by nam zwiędły. I gotowe. I te kwiatuszki będą całe lato cieszyły oko na moim tarasie. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam i do zobaczenia.